Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf, witam na kanale Jasnowidz Olaf czy Jasnowidz z Gdańska. Witam, witam na najlepszym kanale dotyczącym zjawiska jasnowidzenia na polskim, europejskim, a kto wie, czy nie na światowym internecie. Najlepszy kanał to z tego względu właśnie czasem robię taką stawkę, z tego względu, że cały czas od dwóch lat nikt nie zgłosił się po odbiór nagrody tysiąc albo tysiąc pięćset złotych za wskazanie większej liczby przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia wykonanych i opublikowanych zawczasu i spełnionych. Oczywiście też muszą być spełnione przepowiednie. Jeśli ktoś wskazał większą liczbę przepowiedni niż Jasnowidz z Gdańska, to kiedyś czekała nagroda tysiąc złotych, a jeśli chodzi o pana Krzysztofa Jackowskiego z Człuchowa, czeka nagroda wyjątkowa tysiąc pięćset złotych, ale pomimo trzystu tysięcy widzów w Polsce nikt nie był w stanie zgłosić się, nikt nie był w stanie zabrać tych tysiąca pięciuset złotych i pokazać, że przykładowo pan Krzysztof Jackowski wykazał większą liczbę przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia, które były powiedziane wcześniej, a, na pewno, a potem następnie się wypełniły, bo na tym polega przepowiednia, tak? I ten, więc jakby niestety, drodzy Państwo, no tak to wygląda. No, pod tym tylko względem jakby ten kanał jest jakby najlepszy, tak? Że tutaj się po prostu liczy efekt, czyli właśnie przepowiednie, ale nie miliardy przepowiedni, tak? Bo to jest inaczej, jak ktoś przepowie, że coś będzie z dokładnością co do jednego dnia, a inaczej jak ktoś będzie miliardy przepowiedni wypowiadał, tak, ze swoich ust, tak, i potem raz na miliard jedna się spełni, no to, to również nawet jak taka przepowiednia się spełni, to też nie jest przepowiednia, bo liczy się bowiem wszystko, liczą się i szczegóły, no i ramy czasowe, sekwencje, wszystko, co jest związane z przepowiedniami, ma znaczenie i ten. I to nie mówię po to, żeby tu jakoś się tam wywyższać, przechwalać, czy nie wiadomo co, mówię to, że po prostu to wszystko ma znaczenie. Często posługuję się przykładem, Krzysztofa Jackowskiego, bo on jest najbardziej znany, dlatego większość ludzi kojarzy jego, więc ja, ja na tym, w tym względzie właśnie posługuję się jego przykładem. Czyli na przykład często posługuję się takim przykładem właśnie, że Krzysztof Jackowski zapowiadał krwawy czerwiec kilka lat temu. Nic takiego nie miało miejsca, ale Krzysztof Jackowski wylądował wtedy w szpitalu na właśnie na operację serca i taka przepowiednia się sprawdziła, więc faktycznie z dokładnością co do miesiąca, nie dnia, nie tygodnia, ale miesiąca, ta przepowiednia się sprawdziła. Ale są też inne przepowiednie, które ktoś powie i nic nie wydarzy się ani w życiu prywatnym, ani <laughs> w życiu ogólnym i one się po prostu nie sprawdzają. Więc jak ktoś przepowiada bardzo dużo różnych rzeczy i bardzo mało mu się sprawdza, no to pytanie, czy to przekracza tą masę krytyczną, czy to przekracza jakby takie przepowiadanie, co każdy z nas może po prostu sobie powiedzieć i coś się wydarzy, tak? Ktoś powie, że a, będzie jakiś kryzys, tak? No każdy z nas powie, że będzie kryzys, tak? Większość ludzi po, po wydarzeniach marca dwa tysiące dwudziestego roku, większość była przekonana, że to prędzej czy później wróci, tak? I to już kilka razy próbowało wracać. No są takie przepowiednie, które w zasadzie każdy z nas może powiedzieć i one nie mają jakby znamienia natchnienia jakby, tak? A tutaj zajmujemy się przepowiedniami, które jest coś więcej jakby, tak? Jest coś więcej właśnie, żeby coś się wyróżnia jakby, tak? Nawet kiedyś Pan Jezus mówił takie coś właśnie, że a tu jest coś więcej i on użył takich fajnych słów ciekawych, nie? Dobrze, to tyle jeśli chodzi o wstawkę. Dzisiaj przyjrzymy się takiej niby przepowiedni, ale bardzo ciekawe, że sprawdzonej z dokładnością co do jednego dnia, biorąc pod uwagę roczne przesunięcie. Mam dla Państwa bardzo ciekawy S M S rok temu. Zaraz sobie go przeczytamy i poanalizujemy chwilę i na tym skończymy. I ja lecę szybciutko, bo jest piękna pogoda, trzeba korzystać. Sobota i może wieczorem jeszcze nagram dla Państwa audycję. Może jakoś dłuższą, może jakiś raport jasnowidza chciałbym zrobić, ale czy pozwoli na to czas? Zobaczymy. Dobrze, to spójrzmy może na tego S M S a. Sekundka, zaraz, jak tutaj zrobić, bo teraz mam troszkę utrudnione zadanie, bo mikrofon trzymał w ręku i on jest taki właśnie... Aha, teraz muszę wrzucić tego. Teraz muszę, o, teraz to się wstrzyma, a teraz jestem, dobra. Teraz tak, tu jest komórka, tak, to jest ta komórka jasnowidza. Tutaj są S M S-y, tylko musimy chyba wziąć, wiecie, musimy chyba odwrócić, tak, ten ekran, sekundka. Zaraz tak. O, bo to będzie ciężko, bo ja nie mam teraz statywu, o, nie mam statywu na komórkę. No właśnie, jak ja teraz będę trzymał mikrofon. O kurczę, to nie będzie proste. <laughs> Teraz ja go chwycę między kolana. <laughs> Będzie trochę mnie gorzej słychać. Dobrze, okej. No i tutaj widzimy, tak, to jest komórka, komórka właśnie, co w prezencie dostałem od kochanego Tomasza. Bardzo dziękuję jeszcze raz. I też oczywiście dziękuję za tą komórkę, przez którą teraz nagrywam po prostu, bo <laughs> nie ma, nie mam szczęścia do tych komórek.
Dobrze, i tutaj słuchajcie, mamy niedziela szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo mówiłem właśnie, że to jest właśnie roczne przesunięcie. Tu mamy godzina dziewiętnasta dziewiętnaście i ten S M S, aha, jeszcze może metadane kliknijmy. O, się podświetlił i teraz tutaj, bo to tak źle widzę, o, wyszukaj szczegóły. No i tu jest tam S M S wysłany o siódmej dziewiętnaście P M, tak, czyli w sensie po południu szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak? Bo ja po prostu wysyłam te S M S-y, żeby był taki ala dowód jakby, bo kiedyś myślałem, że wezmę taki billing jakby z tych firm, ale one tam jakby, te billingi trochę inaczej wyglądają niż mi się wydawało, bo chciałem mieć takie potwierdzenie jakby na papierku, jakby na dokumencie, tak, to oni tylko tam jakby mają liczbę S M S-ów wysłanych, jakby, a nie ma treści S M S-ów, nie? Nawet jak ich prosiłem o treść S M S-a, to oni jakby nie, nie mogą tego wydrukować, tak, że ja takiego, a takiego S M S-a danego dnia, sekundkę, może ja się pokażę, że danego dnia takiego S M S-a jakby wysłałem, tak, żeby to było takie potwierdzenie na papierze, takie, że firma potwierdza, że tego a tego dnia to pan Olaf wysłał S M S-a z tego na ten numer, tak i ten, nie? Ale mniejsza z tym, bo już tych przepowiedni tak zostało udowodnionych tyle, że cały czas, nie wiem, no cały czas proszę, niech ktoś się zgłosi, niech ktoś zgłosi się po aktualną nagrodę sto złotych, bo nie wiem, tak nikt nie się półtora tysiaka, to co ja będę tracił kasę? <laughs> To tylko stuwa. <laughs> Tylko stuwa, ale do ręki, do ręki. Może, o, może inaczej, stuwa do ręki, a stuwa na cele charytatywne właśnie tak wspólnie ustaliliśmy. O, to będzie uczciwe i prawdziwe. Czy jak ktoś wykaże właśnie, że ktoś ma więcej przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia, to stuwa do ręki w nagrodę i stuwa właśnie, stuwa na cele charytatywne, na wspólnie ustalony cel charytatywny. Dobrze, wróćmy do tego S M S-a. I nie czepiajcie się tych przepowiedni, na przykład, że dzisiaj robię film z jedną przepowiednią i, i ktoś tu będzie krytykował. To jest tylko jedna z wielu przepowiedni. Tych przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia o wiele lepszych jakby, tak, bez przesunięć rocznych. Było spokojnie kilkanaście, tak? Więc proszę, nie wiem, no niech tam chociaż z dziesięć tam, pan Krzysztof Jackowski z dziesięć, no trzysta tysięcy wyznawców. Pan Nazar, czterdzieści cztery tysiące wyznawców, no to pokażcie z dziesięć przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia. I tyle, i bierzcie stówę, bierzcie stówę, pomóżcie biednym dzieciom z Afryki, bierzcie stówę na cele charytatywne. Tak to wygląda. Dobra, i teraz słuchajcie, mamy tutaj tak, niedziela, szóstego sierpnia, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, godzina dziewiętnasta dziewiętnaście. Czytamy. Jakoś dziwne poczucie, kilka minut temu, czyli wtedy, rok temu, szóstego sierpnia. Dziwne poczucie, kilka minut temu, ofensywa zaraz będzie. Takie poczucie, ofensywa zaraz będzie, tak?
Hmm, dziwne, bo ja już wtedy wiedziałem, że coś tutaj śmierdzi. <laughs> Z przeproszeniem. Dziwne, bo przecież jest ofensywa. No, tutaj trzeba wspomnieć, że trzeba wspomnieć, że wtedy, na tamten czas, trwała chyba ofensywa ukraińska, która tam się po dwóch tygodniach chyba załamała, ale Ukraińcy chyba starali się tam, ruszyli te czołgi, nie Abrams, tylko te czołgi, te niemieckie, Leopardy chyba. Rzucili na granicę kilkanaście Leopardów, tak, i myśleli, że coś tam zwalczą, trochę tam pozwalczali, ale to była chyba ta ofensywa jakby od, nie Donieck, tylko to była ta ofensywa właśnie na tym odcinku właśnie od Doniecka poprzez tą Ługańską Republikę Ludową, Zaporoską, aż do tam pod Krym, pod, pod, pod ten Chersoń, to na tym odcinku właśnie, czyli nie na tym północnym, tylko na tym południowym jakby, tak? To tam właśnie była ta ofensywa, ale tam była potrójna chyba ta linia Surowikina i oni nie byli w stanie tego przełamać i ta ofensywa się załamała, ale wtedy to była taka ofensywa właśnie. Jeśli dobrze pamiętam, jeśli nie mylę faktów, dobra, to każdy może zawsze sprawdzić się. O, teraz zgasło nam ekran, nam zgasł, sekundkę. O, jest, dobra. Jest ten ekran. Yy, dobra, i teraz mamy właśnie poczucie właśnie, że ofensywa zaraz będzie. Dziwne przeczucie, bo przecież jest ofensywa. Kurczę, teraz, o, jest, jest ofensywa. Chyba że to nie o Ukrainę. Chyba że to, powtarzam, nie o Ukrainę chodzi. Ale gdzie indziej? Znak zapytania. Lub że ruska ofensywa? No właśnie, bo wtedy trwała ukraińska ofensywa. No to ja sobie myślałem, to zaraz, to może Rosjanie ruszą z ofensywą, nie? Ale czy jaka? Gdzie? Czyli, czyli nie chodziło o tamtą ofensywę, tak? Nie chodziło o tamtą ofensywę ukraińską w tamtym czasie, bo ona już trwała. A to było poczucie, że zaraz będzie, tak? Czy jaką? Gdzie? Poczucie tylko, że rozwiąże się w dwa tygodnie. Hmm. Ja tam już jest ósmego sierpnia, to jest, jest kolejne. I tyle. I tu jest właśnie, tu jest właśnie szóstego sierpnia takie dziwne poczucie. I tu są słowa kluczowe, to jest właśnie, że, że ofensywa zaraz będzie. No i że dziwne, bo przecież ofensywa już jest, tak? Chyba że to nie o Ukrainę chodzi, ale gdzie indziej. Ruska ofensywa? Dobrze, to teraz zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy może, sekundkę, to się ogarnę z tymi mikrofonami, bo ciężko tu się operuje. Dobrze, zobaczmy teraz, słuchajcie, doniesienia, doniesienia prasowe, ale z tego roku, bo powtarzam, że tutaj mieliśmy, sekundkę weźmy, żeby mi chociaż było widać. Jest, jest, dobra. Okej. Zobaczmy doniesienia prasowe, ale nie z tamtego roku, bo wtedy już trwała ukraińska ofensywa, tak, która się załamała. Ruskiej wtedy nie było.
Ale co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że z dokładnością co do jednego dnia, z rocznym przesunięciem, o takich rocznych przesunięciach nawet osławiony Krzysztof Jackowski mówił, więc nie negujcie, że roczne przesunięcie to nie jest nic, bo nawet Krzysztof Jackowski używał tych rocznych przesunięć, jak zobaczył, że ten... <laughs> No nieważne. Dobra, to co się okazało, że dokładnie po roku czasu para... Co tu mamy? Rozpoczęła się szóstego sierpnia ofensywa sił ukraińskich w Rosji. <laughs> Niesamowite to jest, nie? Widzicie? Atak Ukrainy na Rosję był trzymany w tajemnicy. Nie wiedziały tego nawet Stany Zjednoczone. <laughs> Niezłe, nie? To jest akurat artykuł z czternastego sierpnia, ale sama ofensywa rozpoczęła się szóstego sierpnia. szóstego sierpnia rozpoczęła się ofensywa ukraińskich, sił ukraińskich w Rosji. A S M S, tak, mówił właśnie, że, że zaraz będzie ofensywa i był pisany szóstego sierpnia. szóstego sierpnia, tak? Że ofensywa zaraz będzie, takie dziwne poczucie, tak? I że to nie o Ukrainę chodzi. No nie o Ukrainę, bo Rosję, <laughs> bo ofensywa jest w Rosji, rozumiecie? Jest to tak zwana ofensywa zwrotna, tak? Czyli wcześniej Rosja zaatakowała Ukrainę, a teraz Ukraina zaatakowała Rosję. I teraz tak naprawdę, ja teraz muszę na chwilę odłożyć mikrofon, ale powiem wam, że teraz tak naprawdę, bo była taka przepowiednia kiedyś, może kiedyś o tym pogadamy, ale że tak naprawdę to teraz Rosja i Ukraina złapały się w kleszcze, tak? Jak te dwa węże się trzymają, rozumiecie? Jakby Rusek e, Ukraińca, a Ukrainiec Ruska i teraz jakby ten, tak? Trzymał Tatarzyna, tak? A Tatarzyn za łeb trzyma. Tak to wygląda. Więc jakby teraz jakby ta przepowiednia, że oni się złapią w kleszcze, no kiedyś to pamiętam, gdzieś czytałem, kurczę, ale już nie pamiętam gdzie. To teraz ona tak naprawdę się jakby spełniła całkowicie, tak? Że trzymał Rusek Ukraińca, a Ukrainiec za łeb trzyma. E, dobra, zobaczmy dalej. Tutaj mamy dalej, czytamy Interia z kolei, mamy, że gdy szóstego sierpnia wojska ukraińskie rozpoczęły ofensywę w obwodzie kurskim, tak? Czyli nie w Ukrainie, bo nie o Ukrainę chodzi, tylko chodzi o Rosję, tak? Jakby ruska ofensywa w tym sensie, że na terytorium rosyjskim, ale sama ofensywa ukraińska. To ciekawe, bo to poczucie było podczas jakby ofensywy ukraińskiej, ale ona wtedy już trwała tam rok temu, tak? A teraz to się spełniło właśnie z dokładnością co do jednego dnia, ale z rocznym przesunięciem. Dokładnie S M S jest szóstego sierpnia dwudziestego trzeciego roku i dokładnie szóstego sierpnia rok później dokonuje się właśnie ofensywa ukraińska, w pewnym sensie ruska, bo w Rosji, tak? Ale tam jest napisane w S M S-ie właśnie, że nie o Ukrainę chodzi, no bo nie chodzi o Ukrainę, tylko chodzi o Rosję, bo Ukraina jest w Rosji, w obwodzie kurskim, właśnie jak czytamy na tych screenach, tak? szóstego sierpnia to jest właśnie z dokładnością co do jednego dnia niesamowite spełnienie. Kijów szóstego sierpnia zaatakował rosyjski obwód kurski, od tej pory, od tamtej pory prowadzi tam działania.
I teraz ja nie będę dużo tłumaczyć, ale powiem wam, że jak przyjrzycie się tym medialnym doniesieniom, ofensywa rozwiąże się w dwa tygodnie i ona rozwiązała się. Oni po prostu przez te dwa tygodnie pak, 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 pozabierali ileś terenu. Najgłębiej chyba tam na, na ponad trzydzieści kilometrów się wdarli w tą Rosję i to mniej więcej się po dwóch tygodniach ustabilizowało. I od tego czasu właśnie oni tam trochę atakują, trochę Rosjanie atakują, oni trochę dalej zabierają tereny, ale Rosjanie też trochę odbijają. I to się ustabilizowało, to ofensywa rozwiązała się, rozwinęła się w dwa tygodnie, tak? To, to też się sprawdziło moim zdaniem, nie? I teraz to mniej więcej trzymają się dalej w kleszczach, tak? Nie ma wielkich zmian jakby na tym froncie. Dobrze, i tutaj mamy dalej e, jakiś inny tam O S W, e, ukraińska akcja zbrojna w obwodzie kurskim, szóstego sierpnia, szóstego sierpnia siły ukraińskie przekroczyły granicę Rosji i wkroczyły do obwodu kurskiego. I tutaj też jest ważne, że trzeba powiedzieć, że w trakcie tej wojny kilkukrotnie chyba Ukraińcy atakowali Rosję na różnych odcinkach granicy, ale nigdy nie zrobili ofensywy. A to jest ofensywa, tak? A o ofensywie mówił S M S, tak? Że ofensywa będzie, tak? I że nie o Ukrainę chodzi, bo chodzi o Rosję, <laughs> tak? Dlatego tak było ciężko poczuć to poczucie, czy Rosja, Ukraina, jak? Przecież już jest ofensywa ukraińska, to jak, o co chodzi? A, chyba że nie o Ukrainę chodzi. No to jaka ofensywa? Gdzie? Kurde, w Afryce? No nie, tutaj, tylko że w Rosji, bardzo blisko, ale nie na Ukrainie, tylko w Rosji. I tyle. Tak to wygląda. Dlaczego ja tak się śmieję? Dlatego ja tak się cieszę? Oczywiście nie dlatego, że trwa wojna, tak? Tylko dlatego właśnie, że uważam, że to jest natchnienie jakby, tak? Że to jest Boże natchnienie, natchnienie z Ducha Świętego, praktycznie prawie dobrze odczytane i to jakby udowadnia, że te sprawy jakby istnieją, tak? Bo trudno jest strzelić, że o, słuchajcie, będzie ofensywa i teraz jakby, nie wiem, gdzieś tam jakieś datę strzelić, tak? Uważam, że te es em esy naprawdę są natchnione i to widać jakby, tak? Na chwałę Pana Boga po prostu, bo ja należę do osób wierzących i często właśnie, właśnie tę audycję robię z tego względu, żeby ludzie zobaczyli, że takie rzeczy po prostu są. Są natchnienia z Ducha Świętego, chociaż każdy nazywa to inaczej, ja to nazywam po prostu normalnie po Bożemu. <laughs> I tyle. Mamy dalej tutaj właśnie ukraińska ofensywa na terytorium Rosji. To jest jakiś pism kropka p l, nie wiem co to jest, jakiś pism kropka p l. To jest trzynastego sierpnia, ale ważne jest zdanie, że od szóstego sierpnia ukraińskie wojska prowadzą ofensywę. To jest istotne, że to nie jest jakiś atak na granicę, tylko to jest ofensywa, tak? Czyli tak jak właśnie mówiły, e, mówił ten S M S, e, mówiły te poczucia właśnie o tej ofensywie. Tutaj właśnie mamy to narysowane, to jest z kanału tam Good Times, Bad Times, też sobie czasem oglądam. Czyli tam właśnie na górze, na północy jest tutaj właśnie Kursk, tak? I oni tak się wdarli. Potem trochę, trochę rozszerzyli, ale generalnie to się w, w ciągu dwóch tygodni ustabilizowało. Możemy sobie jeszcze na sam koniec zobaczyć na mapce, gdzie to mniej więcej jest. Tu jest nasza kochana Polska, tu jest Ukraina i to gdzieś tutaj chyba był Kursk.
Dobrze, o jest, tu jest Kursk, tu jest Kursk i oni właśnie na Kursk tam cisną. Oj, dobra. No i tyle. I tutaj właśnie po prostu jakby w tym rejonie na zachód od Charkowa, tak, tam właśnie wdarli się na tą Rosję i tak się zrealizował ten S M S właśnie z tą, z tą ofensywą. I tyle. Słuchajcie, może jeszcze zobaczmy na jedną rzecz, bo tutaj czasem ludzie myślą, że ja jestem jakoś negatywnie nastawiony do pana Krzysztofa Jackowskiego. Ja nie jestem negatywnie nastawiony. I nawet jakiś S M S tu się okazało, że jest obok w ogóle. Zobaczcie, tu jest taki o. Śmiać mi się chciało z tego fajnie. W sensie takie miłe to jest jakby przyjemne, kurczę, poczekajcie, bo to jest się ta ostrość jakby nie chce się wytworzyć, wiecie? Sekundka. Ty, no nie wytwarza się ta ostrość, co jest? O, ho, ho, to wam nie pokażę. No nie jest tam, był taki fajny S M S właśnie, co pokazywał, że ten, tak, że ten, że po prostu, ale dlaczego to się nie chce zrobić? Nie, no tak nie może być. <laughs> Sekundka. O, tu jest właśnie. Tu jest właśnie ósmego sierpnia, tak? ósmego sierpnia, wtorek dwudziestego trzeciego roku i tu był sen, tak? Sen z drugą rozmową z panem Krzysztofem Jackowskim. Pierwsza rozmowa uleciała, druga tam gdzieś pamiętam, że Krzysztof Jackowski przyszedł w jakieś miejsce i od razu rozmawialiśmy i on mi tam się żalił, że on już jest stary, a ja musi, z kolei tłumaczyłem, że to było tak po przyjacielsku, prawie, że chyba się przytuliliśmy, mi się wydaje, w tym śnie. To, to takie przywitanie, czasem ludzie tak się witają, że się trochę na misie tak się przytulają, nie? No to ja tak z Krzysztofem się <laughs> jakby przywitaliśmy. No i on tam tłumaczył, że on już jest stary i coś tam, coś tam, a ja mu tłumaczyłem, no ja wiem, wiem, a ja muszę z kolei tą walkę tłumaczyć, wiesz, Krzysiek, ja muszę tą walkę, bo to wiesz, ten, chodzi o tego Jezusa i ten. E, bo to jest napisane, nie? I tak głosić muszę, prawdę, i tak głosić muszę, ale że po tylu latach to i nawet ja się do niego przyzwyczaiłem, w nawiasie polubiłem. No bo tak to jest prawda, przyzwyczaiłem się do Krzysztofa, polubiłem go, e, ale nazywam rzeczy po imieniu, tak? <laughs> O to chodzi, że taka jest różnica. Jeśli ktoś kocha Pana Jezusa, to mówi prawdę i nazywa rzeczy po imieniu. Więc kocha Pana Jezusa i kocha bliźniego swego, tak? Ale prawdę trzeba nazywać po prostu prawdziwie. A i przebaczyłem nawet i moją krzywdę, bo tam kiedyś miałem taką krzywdę od Krzysztofa, moją krzywdę, ale prawdę mówić muszę. O, to jest fajne. Prawdę mówić muszę, nie? No i tyle. No to jest jakby, nawet tutaj rok temu znalazłem właśnie, że jest taki śmieszny mały dowód właśnie, że ten, tak, że to nie jest takie coś, że ja jestem jakiś tam nienawidzę Krzysztofa, czy coś takiego, nie? Ludzie, ludzie czasem jakieś głupoty wymyślają, nie? Dobra, jeszcze raz. Niedziela, szóstego sierpnia. Jakoś e, dziwne poczucie. Kilka minut temu. Ofensywa zaraz będzie. Hmm, dziwne, bo przecież jest ofensywa, tak? Bo wtedy była ta ukraińska. Chyba że to nie o Ukrainę chodzi, ale gdzie indziej. No oczywiście, bo chodzi o Rosję. <laughs> Lub że ruska ofensywa? Eee, czy jaka? Gdzie? Poczucie tylko, że rozwiąże się w dwa tygodnie. Tu mamy, ale poczekajcie, bo to jest tak, bo przecież jest ofensywa, chyba że to nie o Ukrainę chodzi, albo gdzie indziej, lub, lub że ruska ofensywa?
Lub że ruska, tylko to chodziło w tym sensie ruska, że ten, to chodziło w tym sensie ruska, kurczę, zaraz sekundę wezmę, już tego weźmy. Zaraz. Jest to? A, a jest, dobra, okej. Przepraszam, muszę, bo muszę już kończyć, bo mam trochę roboty, wiecie. I ten, dobra, dzięki za uwagę. Weźmy może to, ten taki ładny tutaj, o, albo tu jest, tu się taki zatrzymało się na chwilę. O, dobra, to może tak niech zostanie. I w sumie tyle. W sumie tyle. Dzięki Wam za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Nie będę marnował Wam więcej czasu. Pozdrawiam Was serdecznie. Kocham Was. <laughs> Trzymajcie się. I tyle. I do zobaczenia. Pa. Buziaki. Hej.